Dzień dobry.
Prezentacja jest.
Tak, tak. Postaram się obsłużyć to. Już tutaj na temat reputacji dość dużo zostało powiedziane przez panią Dominikę Maison. Chciałbym chwilę Państwu zająć na temat, czy to się przekłada na pieniądze. Bo to jest to, co, o co zapewne każdy przedsiębiorca czy każda firma będzie pytać. Otóż jeżeli chodzi o takie rynki dojrzałe i żeby to móc udowodnić na cyfrach, że ta reputacja to jednak warto w to inwestować, bo to są też pieniądze, no to tutaj na, w Stanach Zjednoczonych zostało to dosyć dobrze zbadane i dosyć dobrze pokazane na, na, na podstawie takiego raportu, które przy, to przygotowuje Fortune. Jest to zestawienie dziesięciu najbardziej podziwianych i najmniej podziwianych firm na świecie. I ci najbardziej podziwiani w sensie takiego zwrotu z pięciu lat dla akcjonariuszy, to jest, gdy, gdy, gdy średnia dla tego, dla tego indeksu Standard and Poor's jest pół procent, to oni mają osiem procent ponad tą średnią. Najmniej podziwiani mają aż minus trzydzieści jeden procent w stosunku do tego indeksu. Czyli ta różnica sięga w stosunku do zwrotu do, dla akcjonariuszy aż czterdziestu procent. Jakby no, w moim przekonaniu pozwala to na sformułowanie tezy, którą potem można też do kilku case'ów, których się odwołam, można udowodnić, że reputacja no, staje się jakby mario-, ma-, majątkiem trwałym firmy, którym po prostu trzeba tak jak wszystkim innym zarządzać. Coś tu przeskoczyło za dużo. O właśnie. Ponieważ ta utrata lub, lub zachwianie reputacji no, powoduje bardzo wymierne i określone skutki. W przypadku tych trzech pierwszych firm, czy sztuczek księgowych, które stosował Arthur Andersen, czy ewidentnych przekrętów, które były w Enronie, czy to, co robił Lehman Brothers, to były firmy gigantyczne. Ja, to, że upadnie Arthur Andersen, to nikomu się nie wydawało w ogóle realne. Odnośnie firmy Lehman Brothers, ja pamiętam, że byłem za granicą z tak zwanym przedstawicielem rynków finansowych i jak on usłyszał w amerykańskiej telewizji, że upadł Lehman Brothers, to mniej więcej jego reakcja była podobna, jak ja bym usłyszał, że dom mi wyleciał w powietrze. Nie mógł się człowiek otrząsnąć. Mówi, że w ogóle to praca w Lehman Brothers to była w ogóle marzenie, to w ogóle jakiś szczyt tego. To była firma, która istniała od tysiąc osiemset pięćdziesiątego roku i gwałtowna utrata reputacji doprowadziła do jej równie gwałtownej likwidacji. To pokazuje, że być może reputacja nie jest aż tak istotna w przypadku Budowania przychodów, bo to nie wiem, no, ktoś ma bardzo dobrą reputację, to to nie zwiększa jego przychodów o tysiąc procent, tak? Natomiast jak ktoś ma bardzo złą reputację, to, to zmniejsza jego przychody do zera, tak? Ponieważ przestaje, przestaje jakby istnieć. E, inne y, przykłady, e, no, American International Group żyje wyłącznie dzięki Baracka, Baracka Obamie programowi, tak? Bo inaczej ta firma nie miałaby i miliardom dolarów, które zostały w niej, w nią wpakowane i dalej się jakby z tego nie, nie do końca może podnieść. Też reputację można też bardzo łatwo zachwiać sobie przez no, wydarzenia, wydawałoby się, powiedzmy incydentalne. No, ten gigantyczny kryzys i gigantyczne straty, które miała firma Domino's Pizza, wzięły się stąd, że w jakimś, w stanie Nowy Jork, w jakimś malutkim miasteczku, na którego nazwy nie pamiętam, dwóch nudzących się młodych dżentelmenów przygotujących pizzę nagrało sobie, co oni z tą pizzą robią przed wydaniem klientów. Ja oszczędzę szczegółów. I to jest związane no, też z łatwością jakby technik audiowizualnych w dzisiejszych czasach. No i ni- niestety nie poprzestali na tym, bo umieścili ten film na YouTube, który w ciągu tam następnego tygodnia czy dwóch obejrzało kilka milionów Amerykanów, tak? No i oni nie chcieli mieć pizzy przyrządzanej w ten sposób. Zaowocowało to gigantycznymi, gigantycznymi stratami dla firmy. No, pozornie mało istotny incydent.